Witamy Was ponownie na szkockich Hebrydach. Jak zdążyliście zauważyć w poprzednim odcinku, to dotarliśmy do końca tego pięknego archipelagu. Ale to wcale nie znaczy, że koniec wyprawy. Mamy jeszcze 2 dni na tej wyspie i sporo rzeczy, które chętnie Wam pokażemy. Zapraszamy do odcinka. Mój mąż się jeszcze dzisiaj nie witał.
Dzień dobry.
Zatem ruszyliśmy dalej. Nie jedliśmy jednak śniadanka, wypiliśmy tylko kakao i jedziemy dalej w poszukiwaniu pięknych plaż. Także mamy nadzieję, że te chmurki rozwieje, piękne słońce wyjdzie, będzie 20 stopni i będziemy opalać się na plaży.
I kąpać się w pięknym, pięknym, ciepłym oceanie.
Ciepłym oceanie, marzenia. Dobrze, w każdym razie ruszyliśmy dalej, a raczej z powrotem. Jak Ci się tu podobało na latarni?
No, przepiękne widoki, niesamowite. Udało nam się w dobrym momencie wyskoczyć z dronem również, bo tak słoneczko się wychyliło zza chmurek. Pięknie ją oświetliło. Z lotu ptaka wygląda to jeszcze bardziej imponująco, także no, polecamy przyjechać i odwiedzić.
Tak, tak, zdecydowanie. Mi też się bardzo podobały te klify. Tam szłam, szłam i szłam i robiłam zdjęcia i tam można iść i iść i podziwiać. Bardzo ładnie. Tu jest świetna miejscówka, tak jak te dwa kamperki stoją i będziemy chcieli ją przyczaić, jak oni się stąd usuną, bo tu tylko dwa miejsca są. Tu jest fajne zejście na taką malutką plażę, jak widzicie. No cudne miejsce i bardzo chcielibyśmy się tutaj wbić. A tu jest jakiś park w ogóle. To jest taki park dla dzieci, można wejść, zobacz. Ale ładne. O, mini golf. O, ale fajne, słodko. Kwiatuszków. Nawet tu jest parking. A to my tu jedziemy?
Tu sobie staniemy.
Zaparkowaliśmy na takim małym parkingu. Pineskę Wam wrzucę pod spodem. To jest właściwie taka mała wioska. Tu jest ten park dla dzieci do zabawy. A tutaj w niedalekiej odległości jest plaża. Mój mąż wygląda jak Eskimos. To tak trzeba było się ciepło ubrać?
Zimno Podjechaliśmy sobie teraz pod plażę, która się nazywa Europie Beach. Idziemy sobie ją obejrzeć. Jest jeszcze wcześnie rano, jeszcze chłodnawo, dlatego jesteśmy ubrani. No i znajdujemy się już na samym czubku wyspy Lewis, na samym czubeczku Hebrydów, także Hebrydów, sorry. Także nasza wycieczka pomalutku dobiega końca. Teraz już będziemy zmierzali pomalutku z powrotem na południe i w stronę portu Stornoway, później na mainland, do Inverness, na moją imprezkę, no i następnie już z powrotem do Manchester.
Stornoway.
Także dojechaliśmy na sam czubeczek Hebrydów.
Jest nam smutno.
No, taka trochę melancholia mnie złapała, jak tam byłem na tym lighthouse'ie i podziwialiśmy te widoki, że tu już zwiastuje to już koniec naszej przygody na Hebrydach.
Koniec
Jeszcze zostało nam tak z 2 dni tylko. Także te 3 tygodnie bardzo, bardzo szybko nam minęły. No niesamowite przygody. Fantastyczne widoki. Przepiękne plaże. Dramatyczne klify. Wszystko. Słońce, deszcz, wiatr. Mieliśmy wszystko podczas tych 3 tygodni. Spotkaliśmy wspaniałych ludzi. I nie tylko lokalnych tubylców, ale również podróżników, turystów.
podróżników.
Także no mamy nowe, fajne, ciekawe znajomości. No i gorąco polecamy Hebrydy wszystkim, którzy lubią taką troszkę dzikszą formę wypoczynku. Nie są one jeszcze aż tak bardzo turystyczne, nie są jeszcze aż tak bardzo komercyjne jak na przykład Isle of Skye. Także bardzo, bardzo godne polecenia. To chyba tylko tak z moich przemyśleń porannych to wszystko.
Piękne przemyślenia, kochanie. Tu, a jak tu przejdziemy? Wyprowadziłeś nas na manowce.
No chciałaś iść tamtędy, no to i już przeszliśmy. Musimy przez ten strumyk jakoś przeskoczyć.
A, mokro. Owce uciekają ode mnie. No uciekajcie, wam nic nie zrobię, jestem grzeczna. Ale skubiecie. Ten groźnie wyglądał. Ten stoi na mojej drodze. Co to jest niby ławeczka?
O, ktoś tam surfuje.
I śmieci.
No Jezu, to jakiś śmietnik ktoś se zrobił. Po takiej ładnej ławeczce.
O, coś tam pewnie to, co morze wyrzuciło, liny, jakieś rzeczy.
Takie rzeczy to tutaj naprawdę ogromna rzadkość. To jest tutaj niespotykane.
No widocznie to jest zebrane w jedno miejsce to, co morze wyrzuciło.
A tak widać, że to z morza wyrzucone, no. Może i faktycznie. No ale będą się tu gromadzić śmieci, ludzie będą dokładać. Ale piękna plaża.
High tide, a teraz będzie o 10:30 low.
Tam daleko, daleko taka czarna kropeczka surfuje człowiek. Jednego już widzieliśmy, jak wracał z deską.
Ale ładna plaża.
I teraz, no przepiękna ta plaża. Ściągamy buty?
No.
No to dawaj.
Widzisz tam ten łuk skalny?
No, takie okienko. Aż wykręca w kostkach. Tak sobie chodzimy po tej plaży, a tu miejscami to trzeba uważać, bo się bardzo piasek zapada. Na przykład tam za nami była taka łezka, taka mielizna, no to tam już się mocno piasek zapadał. Także trzeba uważać, żeby nie wpaść. A teraz tu nam się otwiera kolejny kawałek plaży i widzimy coś jakby jaskinia, a może tylko taki zakamarek. No i
A w ogóle stamtąd strumień gdzieś wypływa.
tak, tam płynął strumień, tak. Ale na pewno jest odpływ, żeby nas nie odcięło tutaj.
Ta.
A nie, to tylko taki zaułek. Nie ma jaskini.
A nie ma. Ta skała.
Tu jest piasek, a tu już widać dużo głębiej. Także trzeba tu uważać, żeby na pewno był odpływ, bo inaczej, jak widzicie, woda tu sięga dość wysoko. Także, żeby przyjść tu z plaży, to musi być odpływ. Przeanalizowaliśmy sytuację i postanowiliśmy, że jedziemy do miejscowości, to jest chyba wioska, nie jestem pewna, o nazwie Cross. Tam jest mały sklepik, hucznie nazwany supermarket.
Head northeast towards B8013.
Hucznie nazwany supermarket. Jest tam również pralnia, także wstawimy tam sobie pranko, a później zobaczymy. W międzyczasie wychodzi nam słoneczko. Ruszamy, mężu, w drogę.
Tak jest, w drogę.
Gotowy? To bierzemy to pranko, bierzemy męża i idziemy. Tu jest sklep, tutaj mamy pralnię. 9 do 7. Wrzucimy do pralki. Tylko nadal nie wiem, ile się tu wrzuca. I czy mam pieniądze w ogóle. To ile ja tu muszę drobnych?
How much, please?
5 funtów.
Zamknij drzwi. Wybierz program.
Program. Raz, 2, 4, 5. Start. Poszło. Pranie się pierze, to my teraz idziemy do sklepu.
To w drogę.
To w drogę, kochanie. A więc tak, pranie wyprane, zakupy zrobione. Sklepik jest taki wielofunkcyjny, tam dużo, dużo wszystkiego i niczego. W każdym razie, jeżeli chodzi o pranie, to 5 funtów za pranie, 1,5 funta za suszenie. Suszenie tylko 15 minut, ale przyznam szczerze, że nam to wystarczyło, bo większość ciuchów było już suche. Tam niektóre skarpetki, niektóre takie grubsze rzeczy, lekko wilgotne, no to już sobie doschną w wanie, więc nie włączaliśmy na kolejne 15 minut. Szybciutko się to wszystko wyprało, wysuszyło. I jedziemy teraz do portu. Pamiętasz nazwę portu? I ten port nazywa się Port of Ness. Tam również jest plaża, jest tam jakaś restauracyjka malutka, do której Paweł chce mnie wyciągnąć. No i tam sobie generalnie pochodzimy po tej miejscowości. A Jaka miejscówka, taka specjalna dla nas. Wow. Tu zaparkowaliśmy obok tego portu. Tylko to jest nazwane port, ale ja tu nie widzę ani jednej łódki, ani żaglówki, ani motorówki. Chyba jakiś stary port. Nie wiem, czy tylko tam widzę jakiś jeden maszt, ale czy coś tu przypływa? Nie wygląda. Ale plażyczka taka ładna, czyściutka woda. Myślałam, że to będzie brudna plaża, bo port, ale jest ładnie. Jakby się ktoś zastanawiał, to nie wolno tu spać. Już widzę wielki znak, że nie można na noc tu parkować. My tylko tak na dzień odjedziemy stąd później. Jedną z tradycji Port of Ness jest historyczna wyprawa na skalistą wysepkę Sulasgir. Mężczyźni co roku biorący udział w tej wyprawie zbierali na wysepce młode głuptaki. Wyprawa była surowym rytuałem, a łodzie typu naust do dziś są symbolem tej tradycji. Wskakujesz? Idziesz pływać? To dość głęboko, nie?
No, tutaj bym spokojnie skoczył.
No, ale ładna, czysta woda, nie? A tego już nikt tu nie używa. Widać, że to nie używano. O Jezu, jakie tu kamory. Rozpadł się ten.
No, to się urwało widać tutaj to.
To się urwało, widać, że to z tej strony też ładnie wyglądają te skały. O, jak tu ładnie. Chodź, zobaczymy. O wow, jak fajnie. Tu się nieźle kotłuje. Fajnie, ładnie tu. Ale miejscóweczkę to idealną dla nas znalazłeś.
No,
<laughs> Taka idealna nawana tutaj. Te płyty.
zarezerwowany.
Zarezerwowałeś sobie. Idziemy teraz tam na plażę. Tam też jakiś wanik, dwie osobówki.
To był port.
Czy przypadkiem teraz nie jest przypływ?
Zaczął się, jeszcze się nie zrobił.
Zaczął się, nie?
Chyba pełny przypływ koło czwartej czy piątej jest.
Ten domek tu na wprost, co idę, to jest restauracja, do której Paweł mnie chce zabrać.
To jest restauracja.
Nie? A co to jest? Jadłodajnia.
Dobra.
O, tu jest taki przedsionek.
Memoriał kolejny.
Memoriał. Ness Fishery Memorial. A propos rybaków. Tu jest statek, a tu mamy koło sternicze z kotwicą. A to co, a propos...
Jakbym jeszcze po galicyjsku potrafił czytać.
Nie potrafisz, jeszcze się nie nauczyłeś. Trzeci tydzień się nie nauczyłeś po galicyjsku.
Longline Fishing Industry 1830-1920. Prawie 100 lat.
No, taki port rybacki. Ale że już mało kto łowi ryby w tej wiosce, to nieużytkowany. Pomnik oddaje hołd pokoleniom rybaków, którzy każdego dnia wypływali na niebezpieczne wody północnego Atlantyku, często w bardzo trudnych warunkach pogodowych. Wielu z nich nigdy nie powróciło do domów.
Never could have been thinking I would know what the future bring, all the highs and lows. Said I'm gonna.
Ta mała restauracyjka Breakwater, do której chciał mnie mąż zabrać, jest akurat dzisiaj zamknięta, żeby obsługa miała ekstra dzień wolnego, może pracowali w Easter, nie wiem. Otwierają się dopiero jutro, więc zajrzymy tam jutro. Teraz idziemy zobaczyć i pospacerować po plaży.
Są dwa, nie?
Jedyna żaglóweczka i to też pewnie nie pływająca, tylko zabezpieczyli.
Ja wiem, że ma wszystko ma. Wypływają.
Myślisz? Wygląda, jakby tu długo stała. O, jaki piękny kwiatuszek.
Ale którędy ona wypływa?
No, tamtędy jest wyjście, no.
A tam.
Nie wiem.
Idziemy sobie.
Tu też można zaparkować, jak widzicie. Oczywiście no overnight parking. Idziemy sobie tędy. Bez butów?
A, nie chce mi się myśleć. Ale jak na plażyczkę przy porcie, to bardzo ładna, nie?
Tak, tak. Właśnie, nie wiem, czy słyszeliście Pawła, ale jak na plaży przy porcie.
Naprawdę fajna.
No ale ten port nie działa, Paweł. Dlatego ona jest taka ładna i czysta.
O, pieski tu były.
Tu odkryliśmy takie fajne zakamarki. Tu fajnie jest, tu można na wylot przejść. Tu się wchodzi. Tup, tup, tup. A tu się wychodzi. Fajne. Ale wyjdę tędy. Czy jest wyższe.
Though the world might spin. Now I'm sitting here like I'm no one. It rains down on me. All the phone calls I'm ignoring, see, I'm a mess, just trying to guess my way through this. Just don't get enough of me. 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 Just don't get enough of me.
Słuchajcie, znaleźliśmy kran i tu jest wąż. Uwaga, woda leci. Także mamy wodę, jakby ktoś potrzebował. To jest wszystko takie opuszczone hangary. Stare rzeczy. A tu na środku tego, nie wiem, doku, jak to nazwać, siedzi sobie dziadek i czyta książkę. A tu już pomału woda wpływa, bo jest przypływ. No, luz. Ma ciepło, nie wieje. Czyta sobie, wdycha jod. Co ma robić na emeryturze? To tu, to tu. Stajemy, nie? Słuchajcie, nasza miejscówka się zwolniła. Parkujemy tutaj. Ta plaża mała nazywa się Port Stoth. Tak zostawię wam pineskę. Tu są takie dwie miejscóweczki. Ty, a nie jakbyś tam tyłem wjechał, to byśmy mieli drzwi na słońce. Nie obrócisz się, nie? A jak wyjedziesz? Tak będziesz musiał wyjeżdżać tyłem. Trochę tu dziury, ale miejscówka zacna. Już wam pokazuję to miejsce. Tak sobie stoimy w towarzystwie drugiego campervana. A tutaj mamy zejście do przepięknej plaży. To będzie nasza prywatna plaża. Zobaczcie, jak ślicznie. Wśród klifów. No tu to się wykąpię. Uroczo. Co, mężu, słyszałam, że tu pływasz. Jaką masz teraz wymówkę na tą plażę?
Za wysoko.
<laughs> To oszukuję.
Zejdźmy sobie do tej turkusowej plaży kolejnej. Ale to jest taka malutka, fajna, taka indywidualna. To też widać kiedyś łódki były spuszczane, dlatego to się nazywa port. Był to kiedyś mały porcik. Cudnie. Znaleźliśmy idealne miejsce. Nadal świeci słoneczko, nie wieje, jest zacisznie. Widać plażę. Tam się można kąpać, tu się można opalać. Tak więc postanowiliśmy, że zostajemy tutaj na tej miejscówce. W międzyczasie już się troszkę przeparkowaliśmy, bo tamci odjechali, my zaparkowaliśmy na ich miejscu. Tam już kolejny kamper się pojawił. Ja sobie pomontuję filmy, a Paweł, dlatego że tu zostajemy, on sobie pojedzie na rower. Ja w tym czasie pomontuję filmy, wykąpię się, a on sobie porządnie pojeździ. Piękna pogoda na rowerek, co?
No.
Czy coś ci podtrzymać?
No, na chwilkę kaski. Dzięki.
Masz trasę?
Mam.
Na ile kilometrów?
Delikatnie. 20, 30, prawie 30.
Delikatnie 30. No to delikatnie.
No, bo to jeszcze jutro rano pewnie wyskoczę. A przed niedzielą nie chcę się jakoś męczyć specjalnie. Tylko tyle, żeby nogę przypalić lekko.
No, to szerokiej drogi.
I już. Dzięki.
Spokojnych kierowców.
Dobra. Dobra, na razie.
Pa. Baw się dobrze. Tym pięknym widokiem zakończymy ten odcinek. Dziękujemy Wam za oglądanie i zapraszamy do kolejnego filmu. Mamy nadzieję, że podoba Wam się to, co robimy. Jeśli tak, to napiszcie do nas w komentarzach. Do zobaczenia za tydzień.